Witam Was, moi drodzy. Dzisiaj będziemy sobie mówić dalej o procentach, a dokładnie o obniżkach, obniżka i o podwyżkach, czyli podwyżka. I cóż to jest? No, często idziemy do sklepu i widzimy, że sklep nam mówi, że będą wielkie obniżki cen, na przykład 10%, 20%, 50%, różne tam są podane. No i my musimy wiedzieć, czy mamy czekać na tą obniżkę i ile to będzie pieniążków. Czy starczy nam wtedy kupić jakiś produkt, tak? Bo na przykład teraz nie mamy tyle pieniędzy, a może po obniżce nam się to uda. To jak to liczyć, musimy wiedzieć. No ale najlepsza rzecz, podwyżka, to tylko wtedy, kiedy pracodawca na przykład mówi rodzicom, że ogłasza podwyżkę płacy. No to wtedy się rodzice cieszą, tak? No ale zaraz mówią, no ale ile to będzie? Na przykład słyszymy w telewizji, będzie podwyżka dla jakiejś tam grupy pracowników, powiedzmy 15%. No ale nie wiemy, czy mamy się cieszyć, czy nie, bo trzeba policzyć najpierw, ile to będzie. Oczywiście każda podwyżka jest fajna, ale czym większa, tym lepsza. My chcemy konkretnie wiedzieć, ile będziemy mieć więcej pieniążków. Jak to, słuchajcie, policzyć? Liczy się to naprawdę łatwo. Obniżka. Idziemy sobie na przykład do sklepu i powiedzmy jakieś gumiaczki są wystawione, tak? W sklepie gumiaczki, jakieś takie nie bardzo udane i one kosztowały na początku 80 zł. Tak, ale sobie stały, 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 nikt nie chciał ich kupić i sklep ogłosił obniżkę, 20% obniżka, obniżka cen. No i jak teraz policzyć, ile to będzie kosztować po obniżce, ile te gumiaczki nas wyjdą? Czy może, pomimo że są takie nieforemne, czy damy radę je sobie kupić? Jak to się liczy? Słuchajcie, prosto. Zawsze ten procent, który sklep ogłasza, mnoży się razy tą cenę początkową. Czyli ta nasza obniżka 20% pomnożymy razy początkową cenę 80. No to napiszmy sobie, to będzie 20%, tak, razy nasza cena początkowa. No i to już chyba gdzieś tam liczyliśmy, prawda, że ten procent pozbywamy się w poprzednim moim filmiku, pamiętacie, kto nie, to sobie może tam go zobaczyć, jak to się robi, że jak mamy procent, to piszemy tą kreskę ułamkową i te dwie kropeczki zamieniamy na liczbę 100.
Bo procent jest zawsze związany z liczbą 100. No i mnożymy to razy 80. I tam w tym filmiku też mówiłam, że jak są zera w mianowniku, to patrzymy, czy się te zera z mianownika dadzą skrócić zerami albo w liczniku, albo w liczbie. I tu widzę, że się tak da. Jedno zero biorę sobie z mianownika i skrócę z jednym zerem z licznika, czyli to jest tak, jakbym skracała przez 10, tak? I mam jeszcze jedno zero w mianowniku i mogę je sobie skrócić z tym zerem. Czyli tylko mianownik możemy skrócić. Dobra, poskracaliśmy i co? Słuchajcie, nam wyszło. Jak jest 1, to fajnie. To my dążymy do tego, żeby było 1 w mianowniku. Jak się uda, to świetnie. To już się nie musimy więcej nim zajmować. I zostało nam tylko co? 2 razy 8. A ile jest 2 razy 8? 16. No to nasza obniżka wyszła z 16, to oczywiście 16 złotych, prawda? No i teraz kosztowało to na początku 80, obniżka 16 złotych, to ile będą kosztować te kalosze po obniżce? No ta cena początkowa, jak odejmiemy tą obniżkę, to ile nam wyjdzie? 64 zł, tak? No i teraz musicie się zastanowić, czy już sobie kupicie takie buty, kalosze, czy nie. Ale tak się liczy tą obniżkę. A słuchajcie, podwyżka. O, powiedzmy, że ktoś zarabia 3500 złotych i ogłoszono <laughs> podwyżkę płacy. No, będzie taka dosyć znaczna, 12%. Słuchajcie, no to się nam wydaje dużo, nie? Już 12%. Ciekawe, ile będziemy zarabiać potem. To jak to policzyć? Bierzemy znowu ten procent i mnożymy zawsze razy początkową sumę, czyli to, co na początku zarabiamy. Tak? To się zawsze tak liczy. No i teraz musimy się pozbyć tego procentu. Pamiętacie jak? Tą kreskę, to piszemy kreskę ułamkową i dzielimy zawsze przez 100. Procent to jest setna część. No i mnożymy sobie dalej razy te 3500. Jak są zera, to się zaraz cieszymy, nie? No to coś będziemy tutaj skreślać, czyli skracać. Skracamy zawsze mianownik, przypominam, jedno zero tutaj i da się skrócić z jednym zerem tutaj. Teraz skrócimy jedno zero tutaj i jeszcze tu mamy jedno zero. No i teraz wystarczy nam pomnożyć co? 35 razy 12, albo ktoś mógł napisać 12 razy 35, bo mnożenie jest jakie? Przemienne. No i teraz to trzeba po prostu wyliczyć. Jak ktoś nie umie w głowie, to piękne jest mnożenie pisemne, przypominam. 2 razy 5, 10, 1 dalej. 2 razy 3, 6, 1, 70, tak? I drugi rządek. 1 razy 5 jest 5, 1 razy 3 jest 3. Teraz się te rządki dodaje. 0, 12 i mamy, <coughs> przepraszam, 420 nam wyszło. Złotych, nie? Podwyżka tyle wyjdzie. No to cieszymy się czy nie? To zależy, co dla kogo jest dużo. Każda podwyżka jest fajna, ale ile będziemy zarabiać na końcu? Tyle, żeśmy mieli na początku. Tak, złoty. I podwyżka trzeba dodać, bo będziemy mieć więcej pieniążku, prawda? Po podwyżce będziemy mieć więcej. Czyli dodamy te 420 zł, to ile my będziemy więcej mieć? 3920 zł. Tak? No to myślę, że już prawie że 4000, czyli się podwyżka nam opłaci. Dobrze? I tak się to liczy. <coughs> Przepraszam bardzo, gardło mi coś wysiada. No więc tutaj znowu zrobiłam Wam podwyżki, obniżki. Mam nadzieję, że znowu będziecie wiedzieć więcej, jak to się liczy. Do zobaczenia.